Cześć, nazywam się Natalia Ziółkowska i jestem redaktorką serwisu Biznes Info. Witam w programie Kobiece Biznes Info, w którym spotykam się z przedsiębiorczyniami, liderkami, a przede wszystkim z inspirującymi kobietami ze świata nauki, biznesu i startupów. Nasz cykl jest o kobietach, ale uwaga, nie tylko dla kobiet. Za cel obrałam stworzenie interaktywnej księgi, z której płeć przeciwna może czerpać garściami. Zapraszam do... Witam serdecznie, Natalia Ziółkowska w kobiecym Biznes Info. Jest ze mną Klaudia Duszyńska, trycholożka, przedsiębiorczyni, założycielka sieci salonów Hollywood Hair. Cześć Klaudio.
Cześć, witam.
Moje pierwsze pytanie, czy to są przedłużone włosy? Czy można sobie przedłużone włosy?
A jak myślisz, przedłużane czy nie?
Nie widzę.
Nie widać. I właśnie o to chodzi, żeby tego nie było widać.
Czyli są przedłużone.
Tak.
No okej. Dopytam zaraz o Twój biznes. Przeszłabym najpierw do Twojej marki odzieżowej, bo Hollywood Hair nie było Twoim pierwszym biznesem. W wieku 21 lat założyłaś markę odzieżową z całym backgroundem, z sklepem stacjonarnym, z e-commerce'em i ze szwalnią. Jak Ci się udało? Skąd miałaś na to finansowanie w tak młodym wieku?
Zacznijmy od tego, że z jednej strony pasjonowałam się szyciem, projektowaniem i tworzeniem, ale wcześniej nie miałam z tym styczności. Może w przeszłości, jak moja babcia się tym zajmowała, szyła mi stroje na bale, więc zawsze mi się to podobało. Zobaczyłam możliwość kursu w jednej ze szkół i zapisałam się tam i dosłownie po tygodniu ja już wiedziałam, jak mam szyć, już wiedziałam wszystko, jak robić, bardzo szybko to złapałam. Więc poprosiłam mojego męża, dostałam od niego maszynę i to była taka najprostsza maszyna, taka typowa, która kosztowała 500 zł. Do tego dostałam wycinki, skrawki różnych materiałów i zaczęłam szyć sama. Wymyślałam sobie projekty, wycinałam je same, wykrajałam. Miałam wtedy duży brzuch, bo byłam w ciąży. Pamiętam, chyba byłam w 8. miesiącu ciąży i pamiętam, jak ja na wykładzinie wykrajałam z tym wielkim brzuchem te pierwsze sukienki, spódniczki i te zdjęcia na manekinach wrzucałam na Instagram. Wtedy on właściwie raczkował ten Instagram, ale już spadały pierwsze zamówienia, byłam bardzo zaskoczona, więc mogłam już zacząć tą sprzedaż, a dzięki temu mogłam kupić więcej materiałów, inne kolory i rozszerzyć tą moją kolekcję. Oczywiście tych zamówień było coraz więcej, ja sama już nie dawałam rady, bo w końcu urodziłam dziecko, więc musiałam szukać pomocy i krawcowych, które mieszkały gdzieś niedaleko. Sama woziłam te tkaniny i Moje wykroje, żeby krawcowe szyły te zamówienia i wysyłałam je. Do tej pory pamiętam, że na pocztę chodziłam polską, wszystko sama pakowałam i wysyłałam, więc tak to się zaczęło i dopiero kiedy zarobiłam pierwsze pieniądze z tego, mogłam sobie pozwolić na rozwój firmy.
W tym samym czasie otworzyłaś salon przedłużania włosów Hollywood Hair na przełomie 16-17 roku. Na tamten moment to była nisza. Skąd wiedziałaś, że ten rynek przedłużania włosów rozrośnie się na taką skalę? Dodam, że w roku 2022 wyceniany był na 2 miliardy 573,9 miliona dolarów, w 2023 na 2 miliardy 721,8 miliona dolarów, a prognozowana stopa wzrostu wynosi 6,3%.
No, w tamtym czasie nie miałam w ogóle o tym zielonego pojęcia, prowadziłam cały czas szwalnię i właściwie pomysł na Hollywood Hair przyszedł z mojej własnej potrzeby, bo sama szukałam miejsca, gdzie mi prawidłowo przedłużą włosy, a to było niemożliwe w Polsce. Przetestowałam wiele miejsc i za każdym razem coś było nie tak, więc okazało się, że ta nisza istnieje, że rzeczywiście jest duża i miałam okazję właśnie otworzyć biznes w tej niszy. Dlatego też go otworzyłam, bo uważałam, że wiele kobiet też chciałoby mieć prawidłowo zrobione włosy, tak jak ja, i szukało takiego miejsca, gdzie będzie to dobrze wykonane.
Opowiedz mi trochę o samej usłudze przedłużania włosów. Jak to wygląda? Jakie włosy doczepiacie? Czy to są włosy naturalne? Co jeżeli każda klientka ma inny kolor też tych włosów i dana klientka na przykład nie chce ich farbować? Co w takim przypadku?
To właśnie było lata temu niemożliwe w zasadzie, żeby wejść z ulicy i mieć już doczepione włosy, bo takich włosów w żadnym salonie nie było. Były włosy paczkowane z Chin, z Indii, które trzeba było zamówić. My wprowadziliśmy włosy naturalne, które są ścinane z głowy, które pochodzą ze skupów i takie włosy w pełnej palecie, we wszystkich długościach i kolorach wiszą u nas w każdym salonie, więc klientka może zapisać się na szybki termin, na przykład jeszcze dzisiaj, i ma pewność, że mamy jej kolor i że dobierzemy jej odpowiednie włosy, ale też ze względu na technikę, bo my potrafimy zmieszać wszystko ręcznie, różne odcienie włosów, tak żeby powstał ten unikatowy, taki indywidualnie dobrany do klientki.
Czyli jak ja bym teraz wyszła ze studia i stwierdziła, że jednak chcę mieć dłuższe włosy, to mogłabym to dostać <laughs> od ręki.
To zapraszam, możemy iść jeszcze dzisiaj.
Okej. Ile kosztuje ta usługa przedłużania włosów? No bo rozumiem, że to jest część trzeba zapłacić za naturalny włos, część za Waszą usługę, za doczepienie ich. Ile to generalnie wychodzi łącznie?
Tak, to tutaj my stworzyliśmy taki system właśnie cen, który opiera się na cenie za gram. Czyli dajmy na to 1 gram kosztuje 30 zł. I żeby całą głowę przedłużyć, U jednej osoby potrzeba 50 gramów, u jednej 100 gramów, a u innej 200 gramów. Więc ta cena bardzo się różni i to może być 1000 zł, a to może być 5000. Więc wszystko zależy od tych naturalnych włosów, jakiej one są gęstości, ile potrzebujemy włosów, żeby ładnie wszystko zakryć, żeby nie widać było przejścia i to wszystko, żeby się tak połączyło i zblendowało w jedno.
Czy cena włosów za gram różni się w zależności od ich na przykład koloru, ich struktury, czy za włosy falowane trzeba zapłacić więcej, czy właśnie za proste trzeba zapłacić więcej? Jak to wygląda?
Tutaj głównie różnicujemy tą cenę względem długości i struktury włosów, bo są włosy proste, falowane, ale zazwyczaj są to bardzo podobne ceny. Najdroższe są natomiast włosy dziewicze, czyli włosy, które ścinamy my na własnym skupie, ponieważ w całej Polsce też mamy skup, który jest największy, gdzie przychodzą do nas zazwyczaj młode dziewczynki po komunii, które sprzedają nam swoje włosy i takie włosy kosztują najwięcej, bo nie są farbowane i są najzdrowsze.
Ile?
To już jest tak, w granicach 36 nawet do 50 zł za gram. Więc na przykład 100 gramów taka średnia ilość kosztuje 5000, ale pamiętajmy, że takie włosy już mamy na lata. Takie włosy możemy nawet 2 lata nosić i one się nie niszczą, tylko je podciągamy do góry co 3-4 miesiące. I za każdym razem też to tłumaczymy klientkom, że to jest taka inwestycja w swój wygląd, ponieważ za te włosy płaci się raz, potem się płaci tylko za korekty i to jest kwota 700-800 zł co 3-4 miesiące.
A jakoś musiałaś wpaść na tą technikę? Gdzie pobierałaś nauki? No bo skądś musiałaś się nauczyć?
Tak, szukałam długo i takim pierwszym miejscem, gdzie zainspirowałam się właściwie całą techniką i przedłużaniem włosów, to była Białoruś. Szukałam właśnie na Instagramie takich salonów i włosów, gdzie były naprawdę tak zrobione, że aż chciałam tam sama pojechać, więc umówiłam się z jedną z instruktorek na Białorusi w Mińsku i tam odbyłam kilka razy szkolenia. I pierwsze moje takie zaskoczenie było, jak właśnie ta instruktorka przedłużyła mi osobiście włosy. Ja nie wiedziałam, co się dzieje. Ja nigdy nie miałam takich pięknych, błyszczących, gęstych włosów i aż tak się zmotywowałam, zainspirowałam, że wiedziałam po prostu, że każda kobieta w Polsce zakocha się tak samo w takich włosach jak ja i takie same włosy będzie chciała mieć i nie myliłam się.
Czy Twoja firma rozwijała się organicznie, czy pozyskałaś jakoś finansowanie?
Również organicznie, już mając doświadczenie z mojej firmy Impress Me, wiedziałam, że można to w taki sam sposób właściwie zrobić, że z tego, co zarobię, zainwestować dalej. I też jestem, do tych osób należę, które boją się inwestować wszystkich swoich oszczędności. Więc w zasadzie miałam już jedną firmę, otworzyłam w tym czasie Hollywood Hair i mogłam powoli to rozwijać. Przychodziła jedna klientka, druga klientka i z marży, którą otrzymywałam, mogłam pozwalać sobie na dodatkowe inwestycje i rozwój firmy.
Jestem ciekawa, bo Tak jak wspominałaś, chodziłaś na kurs szycia, jak byłaś w ciąży.
Tak.
Powiedz mi, jak łączysz życie zawodowe z życiem prywatnym? Jesteś matką dwójki dzieci, to jednak wydaje mi się nie lada wyzwanie.
Na początku to było trudne, bo też musiałam więcej czasu poświęcać pracy i na przykład w nocy pracować, jak dzieci spały. W tej chwili już mam tak rozbudowane wszystkie struktury w firmie, że zarządzam tylko odgórnie i mogę teraz pracować zdalnie, mogę sobie wyznaczać ten czas pracy, na który mogę sobie pozwolić, żeby też czas poświęcać rodzinie i dzieciom.
Mhm. Zaczęłaś od dwuosobowej firmy w Kamienicy, tak?
Tak.
Jeśli się nie mylę. Dziś masz w całej Polsce 13 salonów?
Już tak, w Polsce 13 i za granicą 2.
13? 2 za granicą, w Marbelli w Hiszpanii i w Londynie w Wielkiej Brytanii.
Tak, tak, tak jest.
Co Cię pociąga w tych rynkach? Jaki potencjał w nich widzisz, skoro zdecydowałaś się na tą ekspansję i w jakich jeszcze planujesz zaistnieć?
Najbardziej pociąga mnie ten rozwój i skalowanie sieci, bo to nie jest takie proste, jak to było w Polsce. Teraz na przykładzie Wielkiej Brytanii już wiem, że muszę wszystko od początku budować i to jest takie motywujące, bo chcę zobaczyć ten sukces, bo widzę z dnia na dzień, jak się rozwijamy, widzę, że mamy coraz więcej zadowolonych klientów, chociaż to jest bardzo trudny rynek i bardzo różni się od tego w Polsce. Jest taką właśnie dla mnie teraz motywacją, żeby udało się przenieść tą całą sieć, którą mamy w Polsce, na rynek brytyjski.
A czym się różni?
Przede wszystkim klientkami.
Mhm.
Tam na przykład, jeśli nie ma się reviewsów, czyli opinii od innych klientów na różnego typu marketplace'ach, to klientki nie przyjdą do salonu. A żeby zbudować właśnie tą rzeszę opinii, też trzeba się napracować. My pracujemy w tej chwili z największą firmą PR-ową, jedną z trzech najlepszych w rankingu, jeśli chodzi o Wielką Brytanię. I też już mamy tam dyrektora na Wielką Brytanię, który ma bardzo duże doświadczenie w marketplace'ach i nam w tym właśnie pomagają. Dopiero jest trzeci miesiąc, ale już widać ten rozwój i cieszę się, że też naszą główną rzeszą klientek nie są tylko Polki w Wielkiej Brytanii, ale też to są już Brytyjki i inne narodowości.
Mhm. I jakie przychody miałaś w 2023 roku, a jakich spodziewasz się w roku bieżącym?
U nas z roku na rok odnotowujemy 30% zwiększenie przychodu i to jest już latami właściwie. Też z tego względu, że powiększamy tą sieć na bieżąco i otwieramy nowe miejsca, ale też ruszyliśmy ze sklepem i z naszymi produktami własnymi, co bardzo też podniosło nasze obroty. I inwestujemy w nowości, w te produkty, które klientki oczekują od nas właściwie.
I też na rynku polskim, brytyjskim i hiszpańskim tak samo, więc to się wszystko składa w jedność i do tej pory mamy cały czas tylko wzrosty.
Otworzyłaś też aplikację Hollywood Hair.
Tak.
Jestem ciekawa, mogłabyś trochę o niej opowiedzieć. Czy tam w tej aplikacji można zrobić na przykład zakupy
Mhm. Tak.
waszych produktów? Czy można tam sobie na przykład porównać, jakby się wyglądało w takich przedłużanych włosach?
Dokładnie, to pierwsza tego typu aplikacja w Polsce, może i na świecie, bo jeszcze żaden salon z przedłużaniem włosów takiej aplikacji nie stworzył. Stworzyliśmy ją z zespołem w Indiach, w Delhi, który nam całą tą aplikację stworzył od zera. Aplikacja ma to do siebie, że jest bardzo innowacyjna z racji takiej, że można sobie przedłużyć włosy za pomocą AI, czyli wystarczy wykonać zdjęcie, a program przerobi je tak, aby można było mieć długie włosy, zobaczyć siebie w długich włosach, w innym kolorze, w innej strukturze. Też oczywiście klientki od razu mogą zrobić zakupy w naszym sklepie, to jest wszystko połączone. Quizy specjalnie dobrane też po prostu te kosmetyki dobiorą odpowiednią pielęgnację, dzięki czemu nie trzeba się tak długo zastanawiać, co wybrać do swoich włosów. I kolejna rzecz jest taka, że można zrobić sobie booking i zapisać się na wizytę z poziomu aplikacji, co wcześniej było niemożliwe i tylko obsługiwaliśmy to przez Instagram, przez maila i przez telefon.
Prężnie rozwijają się również Twoje social media. Twoje salony odwiedzają również celebrytki jak Dorota Gardias, Karolina Gilon, Małgorzata Rozenek. Dużo by wymieniać. Czy to jest miejsce social media, w którym powinno się budować wizerunek marki i czy należy dywersyfikować te kanały?
Uważam, że teraz Instagram dla marek beauty to jest takie główne miejsce, gdzie należy się reklamować i tworzyć całą markę, ze względu na to, że kobiety i właśnie ta nisza kobiet, które szukają miejsc, gdzie mogą się upiększyć, jest właśnie na Instagramie. I też z punktu widzenia mojego doświadczenia, gdzie też na przykład moją markę wcześniejszą też reklamowałam na Instagramie i tak samo teraz Hollywood Hair reklamuje, to się cały czas sprawdza. Oczywiście dywersyfikujemy to, też reklamujemy poprzez gogle, poprzez nośniki outdoorowe, ale głównie ten Instagram jednak jest takim najpotężniejszym teraz działem.
Czyli to jest Twój dział marketingu, można by powiedzieć.
Tak, ja się w tym specjalizuję, bardzo lubię dział marketingu i też tym się zajmuję w firmie.
Publikowaliście również to, jak cały ten proces wygląda. Jakbyś mogła o tym też powiedzieć, bo wydaje mi się, że wspominałaś, że to jest To było dość nietypowe generalnie, żeby pokazywać technikę od początku.
Tak. Tak. Kiedyś salony pokazywały tylko efekt po i na przykład bez twarzy, a ja chciałam, żeby te nasze przyszłe klientki mogły poczuć te emocje, które towarzyszą osobie, która po prostu ma kompleks krótkich włosów od lat i nigdy nie mogła mieć długich i nagle w kilka godzin ma piękne, gęste włosy i to jest taka emocja, no niepowtarzalna po prostu, która gdzieś tam motywuje te kolejne klientki, żeby wykonać usługę u nas.
Powiedz mi, jak sprowadziłaś do siebie celebrytki? Czy to były współprace barterowe?
Mając już doświadczenie w poprzedniej firmie, wiedziałam, jak ciężko jest pozyskać tych celebrytów. Pisaliśmy do nich, proponowaliśmy, wysyłaliśmy ubrania, ale też nie zawsze zakładali, więc w Hollywood Hair postanowiłam sobie, że nigdy nie będę po prostu pisała i się prosiła, żeby ktoś przyszedł. Jak się okazało, ta nasza praca nad marketingiem, codzienne wrzucanie postów, codzienne wrzucanie filmów, pokazywanie, jak pracujemy, jaką mamy jakość, odbiła się szerokim echem, bo zaczęły do nas same zgłaszać się celebrytki i gwiazdy, aktorki, które chciały przyjść na takie współprace barterowe, bo wiadomo, włosy też nie są takie tanie, że tutaj mielibyśmy oferować jakieś wynagrodzenie za to, więc stworzyliśmy sobie kontrakty, dzięki czemu te gwiazdy do tej pory czasami korzystają latami z naszych usług.
Social media z jednej strony Ci pomagają, ale z drugiej strony również szkodzą. W internecie pojawiło się wiele wpisów zniesławiających Twoją markę, w tym jeden, który obił się szerokim echem w 2021 roku. Dlaczego uważasz, że była to nagonka na Hollywood Hair i czy masz dowody na to, że były to skoordynowane działania?
No właśnie, jako taki najbardziej popularny salon w Polsce mamy do czynienia z hejtem, z pomówieniami. Bardzo często osoby chcą to wykorzystać, żeby coś uzyskać w zamian od nas. My prowadzimy taką bardzo skrupulatną gwarancję opieki nad włosami, więc praktycznie za każdym razem coś proponujemy klientkom, nieważne czy my coś źle zrobiliśmy, czy klientka, to ona jest objęta taką ochroną i my zawsze pomagamy. Są przypadki, które nie możemy zaliczyć naszego regulaminu, po prostu jest ewidentny błąd klienta. I na przykład tutaj mieliśmy do czynienia właśnie w tej sytuacji, o której mówisz, z osobą publiczną z TikToka, która na początku proponowała nam współpracę barterową. My natomiast się nie zgodziliśmy, więc przyszła wykonać usługę jako klientka. Po czym po kilku miesiącach stwierdziła, że te włosy były złe, że jej nic tam nie pasuje. Jeśli on nie oddamy pieniędzy, to rozpęta burzę w internecie, więc tak zrobiła i to naprawdę była bardzo duża burza, bo całe swoje grono odbiorców kierowała wprost na nas i wszyscy pisali, że jesteśmy najgorsi, że niszczymy włosy, że oszukujemy, że niszczymy ludziom życia i to były miliony wyświetleń. Bo wiadomo, w internecie najlepiej ogląda się hejt, więc tych wyświetleń było bardzo dużo.
I tutaj już nie mogliśmy nic innego zrobić, jak oddać sprawę do sądu. To sąd karny rozpatrywał tę sprawę i po 3 latach wygraliśmy. Ta dziewczyna dostała wyrok w postaci prac społecznych, dostała karę finansową, którą przeznaczyliśmy na dom dziecka i jeszcze przeprosiny w internecie, więc tak naprawdę my mieliśmy rację, ale <laughs> często właśnie jeżeli ktoś stawia się w roli ofiary, jest też odbierany tak przez odbiorców, a my staliśmy się wtedy najgorsi i też zajmuje to wiele lat, żeby tą reputację oczyścić. Mimo takich wyroków to trzeba się bardzo starać i właśnie dzięki temu te social media pomagają, bo możemy codziennie pokazywać opinie naszych klientek przede wszystkim, że wracają, że rozbudowujemy firmę i że naprawdę jesteśmy dobrym salonem, mamy bardzo dobrą jakość i cały czas grono tych stałych i nowych klientek.
A propos reklamacji, ona chyba wspominała tak samo, że wy takiej możliwości nie macie reklamacji. Jakbyś się do tego ustosunkowała?
To zupełnie nie jest prawda, bo też otrzymywała od nas prośbę o to, żeby przyszła, pokazała się na żywo, żebyśmy mogli ocenić, co jest nie tak. Ona natomiast zdjęła włosy, założyła w innym salonie zupełnie, więc nie mieliśmy w ogóle okazji, żeby zweryfikować te jej roszczenia, co wykluczyło już ją w tym całym procesie. I tak jest z każdą klientką, tak? To jest regulamin usług i każde zgłoszenie my musimy osobiście zweryfikować.
Jesteś dobrym przykładem tego, w jaki sposób kobiety powinny budować swoją pozycję biznesową na rynku. Jakie rady byś im dała? Jakiś mentoring?
Właśnie to jest takie najczęstsze pytanie, jakie dostaję u siebie na Instagramie. Co bym poradziła na to, co bym poradziła na inne rzeczy, więc dlatego też stworzyłam taką serię porad biznesowych dla kobiet na moim właśnie Instagramie, gdzie zadawane są takie najczęstsze pytania i podłączyłam do tego automatyzację ManyChat. To jest taka nowość w Stanach, w Polsce to dopiero raczkuje, ale dzięki temu ktoś może napisać komentarz z danym hasłem i otrzymuje ode mnie full informacji, choćby takie jak kiedy jest ten moment na otwarcie kolejnej placówki, bo to też jest bardzo częste pytanie. Kobiety boją się otworzyć drugie miejsce, drugi, trzeci salon. Nie mają świadomości tego, że klientka też przyjdzie do pracowników, niekoniecznie musi cały czas korzystać z usług właścicielki. I właśnie to jest takie najczęstsze pytanie i ja chcę pchać te kobiety, żeby nie bały się tego, żeby otwierały te kolejne miejsca.
Dlaczego się boją?
Boją się dlatego, że klientki nie zapiszą się do drugiej placówki, nie zapiszą się do ich pracownicy. Też może dlatego, że nie zarobią nic na tym, że nie mają na to funduszy, że nie dadzą rady, bo mają jeszcze rodzinę, więc to jest bardzo dużo takich lęków związanych z tym.
Klaudio, dziękuję ślicznie za rozmowę. Moim gościem była Klaudia Duszyńska, założycielka sieci salonów Hollywood Hair.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.